Witajcie, moi drodzy, Korneliusz z tej strony, kanał Obudźcie się. Witam serdecznie w kolejnym podcaście. Dzisiaj będzie trochę inaczej, bo nie będę analizował żadnych świadkowskich myśli, gdyż pomyślałem, że przez tą moją nieobecność i nieco tajemnicze wpisy możecie niektórzy się zastanawiać, co u mnie. I chyba tak jest, bo dostałem od Was mnóstwo miłych słów w komentarzach, dostałem wiele wiadomości i prywatnych, i na maila. Potrzebuję wiedzieć, <clears throat> że o mnie pamiętacie i że nie jest wam wszystko jedno, czy jestem, czy nagrywam. Pomaga mi to. Natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć o kilku myślach, które mi pomogły na tyle, że po prostu jestem jeszcze. I pomyślałem sobie, że lepiej tym się z wami podzielić, bo być może ktoś też ma jakiś trudniejszy czas, przeżywa chwile, które całkowicie od niego nie zależą, nic nie może z tym zrobić. I wtedy łatwo popaść, przygnębienie to jest bardzo słabe słowo. No takie rozczarowanie, niechęć do wszystkiego. No rozumiecie, nie chce się wstawać, nie chce się oddychać. I z myślą o takich osobach właśnie i o tych, którzy są ciekawi, co u mnie, pomyślałem, że kilka takich myśli wam sprzedam, bo to, że ja jeszcze nie chodzę, nie uśmiecham się, nie skaczę, nie wiem, nie chodzę w promyczkach, to nie znaczy, że wiele nie zrozumiałem i że to jest taki smutek z refleksją bardziej niż tylko i wyłącznie rozpacz. O szczegółach dotyczących tej prywatnej sfery nie będę wam opowiadał. Wiecie, że byłem w szpitalu. Natomiast mając dobro bliskich na pierwszym miejscu, to po prostu niektóre informacje muszę zostawić dla siebie. Ale powiem tyle, że no to, co się obecnie dzieje, nie mam na to już żadnego wpływu. Posłuchajcie, do czego przez ten czas doszedłem. Jeśli się z tym zgadzacie, możecie zostawić mi jakiś komentarz. Zapraszam też do wsparcia kanału. Widzicie, że nagrywam mniej. Pracowałem też niestety mniej z tego wszystkiego. I nie proszę o jałmużnę, ale jeśli po prostu wam się spodoba nagranie, to możecie mi postawić wirtualną kawę. Zacznijmy od pierwszej myśli. Myślę, że najbardziej dołujące, irytujące czasami jest to, że gdyby coś od nas zależało, to stanęlibyśmy na uszach, przebiegli każdy kilometr i zrobili wszystko, żeby coś zmienić. Ale w momencie, kiedy ktoś lub coś tej zmiany nie chce, to nie jesteśmy w stanie zrobić nic. I to jest najbardziej frustrujące. Ja nawet tak pamiętam, jakby jakieś pierdoły w życiu, czytaj, nie wiem, ja coś zepsułem albo coś się nawaliłem, to nie byłem tak zły na siebie, bo wiedziałem, że okej, przecież to naprawię. Ale jeśli siadałem do telewizora, były wymienione baterie, a ten pilot nie działał i wiem, że tego pilota ja nie mogę naprawić, to jest złośliwość rzeczy martwych, to mnie to bardziej wkurzało niż jakieś błędy. Bo mówię, bo o ile jest problem, który da się rozwiązać, to nie jest problem, nie? I w momencie, kiedy zrozumiałem, że no ja już nie mam po co się denerwować, stresować i irytować, chociaż cały czas to jeszcze do mnie wraca i no boli mnie po prostu, to muszę po prostu przez to przejść i odpuścić. I tutaj macie pierwszą taką myśl, że można doprowadzić konia do wody, ale nie można go zmusić do picia. Można komuś pokazać prawdę, ale nie można go zmusić do myślenia. I tak samo jest w relacji z innymi ludźmi. Jak to mówi Brown, nie ma takiego weterynarza, który wyda zaświadczenie, że nie jesteśmy wielbłądem, prawda? No i niestety czasami tak jest i czasami tacy ludzie też są wokół nas. I tyle. I choćbyśmy się, nie powiem co zrobili, to nie mamy na to wpływu. Druga myśl taka, że na początku jak byłem nerwowy, zły, powiedziałem może nawet więcej słów niż powinienem, ale finalnie nigdy nie uważałem, że mam do tego prawo, bo od razu mi sumienie to wyrzucało. A nie na zasadzie, Boże, co ja zrobiłem, bo naprawdę, nie wiem, odwaliłem jakąś mega, mega rzecz. Ale nie lubię być niemiły. Po prostu. I tutaj macie kolejną myśl. Nauczyłem się, że dobro nie zawsze wraca, ale wolę żyć z czystym sumieniem i spokojnie patrzeć codziennie w lustro. I do tego chyba też dochodzę. Bo po pierwsze, no, boli mnie sytuacja, ale też ten brak takiego, no, wdzięczności. Po prostu brak wdzięczności z różnych stron. I to jest bolesne, nie? Człowiek jak siebie daje, to wiadomo, że jak jest dobry albo jak kocha, to daje, bo chce, a nie bo musi. Ale jak już na chłodno 2 miesiące minęły, mogę sobie zrobić taki rachunek sumienia, popatrzeć na wszystko z tyłu, co było w tyle, znaczy się tak z lotu ptaka, no to ten brak docenienia też jest bolesny. Natomiast, tak jak mówię, dobrym musimy być, czy tego chcemy, czy nie. Jak jest powiedziane, jak mamy być doskonali, jak nasz Ojciec sprawia, że Jego słońce wschodzi nad dobrymi i niegodziwymi, deszcz pada na prawych i nieprawych. I łatwo się te wersety czyta. Ale o tym, co łatwo, a co nie, to opowiem jeszcze później.
To, co też mi dało do myślenia, to zobaczcie sobie teraz. Czasami coś się musi rozsypać, by mogło powstać coś nowego. No i tak jest. Wiadomo, że w momencie, kiedy macie przykład dziecka, przyjdzie, bo ręka misiowi odpadła, to dla niego świat się zawalił, już się nic, nic nie wydarzy, to już jest koniec świata. No ale albo tata, albo mama przyszyje i da się to naprawić, albo będzie miał nowego misia. I tak chyba powinniśmy patrzeć na te różne sytuacje. Nas dorosłych oczywiście do łez i żalu nie doprowadza miś bez ręki, tylko zdecydowanie mocniejsze rzeczy. Ale przeważnie na tym życie się nie kończy. Oczywiście są tacy, którzy zdecydowali, żeby dalej biegu nie kontynuować. Ja tego nie oceniam w żaden sposób, bo rozumiem, co czują. Ale jeśli chcemy to ciągnąć, jeśli mamy chociaż jedną czy dwie osoby, dla których jesteśmy ważni, to ten świat bez nas dla tych dwóch osób będzie gorszy. A nie powinniśmy nikomu życia pogarszać. No to jest jeszcze taka myśl. I ostatnia historia o szczęściu i pechu. Nie wiem, czy słyszeliście. Jak przeczytam ją, to będziecie wiedzieli, co mam na myśli, bo czasami nam się wydaje, że w życiu mamy szczęście, bo coś się wydarzyło, ale potem za jakiś czas po tej szczęśliwej sytuacji wychodzą konsekwencje, które w ogóle nas nie cieszą i prowadzą do jakichś jeszcze gorszych momentów. A może być odwrotnie. Możemy na przykład, nie wiem, zamyka się firma, w której pracujemy, mówimy, że mamy pecha, ale po jakimś czasie jesteśmy w firmie, która nam się dużo bardziej podoba i w sumie mieliśmy szczęście. Historia o szczęściu i pechu. Pewien starszy człowiek mieszkał na wsi. Pewnego dnia uciekł mu koń. Sąsiad przyszedł, powiedział: ale masz pecha. Starzec odpowiedział: kto wie. Po kilku dniach koń wrócił, prowadząc ze sobą drugiego ogiera. Sąsiad znowu przyszedł: ale masz szczęście. A starzec odpowiedział: kto wie. Syn starca próbował ujeździć dzikiego konia, spadł i złamał nogę. Sąsiad na to: ale pech. A starzec? Kto wie. Niedługo potem do wsi przyszło wojsko i zabrało wszystkich młodych mężczyzn na wojnę. Syna starca nie zabrali, bo miał złamaną nogę. Sąsiad powiedział: jakie szczęście. A starzec na to: kto wie. Więc to jest też taka jedna z historii, co mi się najbardziej spodobała, co mi tak w ręce wpadło.
by patrzeć na sprawy z pozycji takiego starca. Tak sobie wyobrazić choćby w głowie, że w życiu już wszystko widzieliśmy. Widzieliśmy największych szczęściarzy, największych pechowców, mieliśmy w życiu dobre i złe chwile. Wiemy, że złe czasami doprowadzały do dobrych, a dobre do złych. I nie powinno być sytuacji, które całkowicie wyprowadzą nas z równowagi, całkowicie przekreślą wszystko, co przed nami, bo czy nam się to podoba, czy nie, to jest jakiś zawsze tylko okres w życiu. Nie? Nawet oczywiście załóżmy, że ktoś stracił dziecko, albo ktoś stracił męża, żonę, kogoś bliskiego. No to pewnie, że to nie będzie okres w życiu, nie wiem, za tydzień już zapomnę o wszystkim i będzie super. Być może nawet za 15-20 lat, siedząc przy kominku, uroni się nad czymś łzę. Bo są ciężkie tematy, takie mocne. Ale ludzie naprawdę, jak sobie popatrzymy, jak żyli kiedyś, jak żyją dzisiaj, strefy wojny, głodu, choroby, zagrożenia, ucieczki. Żyją, ale bo mają dla kogo żyć. I myślę, że to wszystko też mi pokazało, że muszę dbać po prostu szczególnie o siebie jako siebie, bo ja zawsze do siebie miałem takie podejście trochę, no dobra, dzisiaj zjem to zjem, nie to nie, bo jak się pojawił mały, to ja zrozumiałem, czym jest miłość tak naprawdę i że dla mnie jego dobro jest najważniejsze. No i w sumie dzięki niemu mam te paliwo jeszcze. Mojej mamie też oczywiście, najbliższym. I muszę się skupić na tym, żeby ich uszczęśliwiać, chociaż pewnie jeszcze przez długi, długi czas. Sam po cichu, jak nikt nie będzie widział. No raczej śmiać się nie będę. A teraz jeszcze wrócę do tej myśli, do której mówiłem, że wrócę. Mianowicie, że czasami łatwo nam przeczytać coś, tak? Bądź dobry dla innych, tak jak dobry jest Bóg. Nie odpłacaj złem za złe. Pomsta jest moja, ja odpłacę. Zostaw to. Nie wiem, no wymyślcie sobie różne dobre, naprawdę dobre rady, które służą tym, którzy się do nich stosują. I tak jak łatwo jest czytać wszelkie rady dobre i wszelkie zakazy, czego nie robić, wtedy, kiedy w życiu jest normalnie, i łatwo też nam dawać rady. To nam szczególnie łatwo przychodzi. Natomiast trudniej jest wtedy, kiedy doświadczacie taki moment, kiedy Nie myślisz o niczym innym, jak o złych w sumie rzeczach, mówiąc szczerze. Jak nie myślisz o robieniu komuś dobrze, w cudzysłowie oczywiście, jak nie myślisz o tym, żeby modlić się, studiować, tylko jesteś w dołku totalnym. I wtedy, mając takie uczucia, które cię przenikają do szpiku kości, umieć zreflektować się i zrobić pauzę w pewnym momencie, kiedy poszlibyśmy z czymś za daleko. Dopiero wtedy wychodzi, czy te słowa, które czytamy, w co wierzymy, czy nasze słowa przechodzą próbę doświadczenia. Czy po prostu wtedy, kiedy już jesteśmy doświadczani, to wracamy do tej złej, starej osobowości. Mi się udało tak 50-50, mówiąc szczerze, bo na samym początku oprócz szoku, strachu i tak dalej, no to te emocje bardzo mną zawładnęły. Ale im dalej w las, tym było lepiej. I w sumie znowu dzisiaj, jak mówiąc szczerze, pierwszy raz się spokojnie pomodliłem, a jeszcze przyjacielowi pisałem w ciągu dnia, że się modlić nie mogę. W końcu też zrobiłem coś dla siebie po prostu. No ale to myślę, że po prostu czas musi przelecieć. I teraz, moi drodzy, właśnie ze względu na to, że mam już takie doświadczenie, o jakim mówię, to rada dla tych, którzy udzielają rad. I to nie jest żaden pstryczek teraz do tych, którzy się do mnie odezwali z jakimiś myślami. Bo absolutnie nie. Na tyle jestem dojrzały emocjonalnie, że nawet jak coś odbiorę źle na początku, to potem sobie to przemyślę i wiem, że no przecież jak się odezwał i coś mi mówi, to chce dobrze. Zainteresował się, miał dobre intencje. A to, że te słowa w tym momencie pasowały jak kolczyk do świńskiego nosa, no to już druga strona medalu. Ale może dlatego, żeby uniknąć błędów na przyszłość, gdy być może będziemy chcieli się kimś zainteresować, to podpowiem wam coś. W momencie, kiedy ktoś się wylewa, że nie wie, czy chce jutro wstać, nie wie, czy to ma sens, że nigdy się tak nie czuł, to powiedzenie komuś wtedy, weź się w garść, będzie dobrze, już nie mówię o przesadzasz, to naprawdę jest to najgłupszy pomysł, na jaki można wpaść. Nawet jeśli osoba będąca w takiej rozpaczy i amoku nie myśli trzeźwo i wydaje się, że rzeczywiście na tym wydarzeniu cały świat się zatrzyma, to nie musimy mu tego mówić w taki bezpośredni sposób. A nawet jak chcemy, żeby ta rada do niego dotarła, ta myśl, to można to zrobić po prostu w powiązaniu z inteligencją emocjonalną. Jeśli czujemy, co ten człowiek czuje i co przeżywa, to nie powiemy, nie łam się, będzie lepiej, daj spokój. Tylko powiemy ewentualnie, wiesz co, chyba wiem, co czujesz, bo kiedyś miałem tak i tak. A nawet jeśli nie tak mocno, to wiem jedno. Wiem, że ten czas wydaje ci się najgorszy w życiu i mam nadzieję, że to będzie najgorszy czas w twoim życiu, ale za jakiś czas to minie. Ja nie wiem kiedy, ale na pewno za lat X, 10, 15, 20 popatrzysz na tę sprawę i sobie przypomnisz to, co ci powiedziałem. Nie daj się. Inaczej to brzmi? Chyba inaczej, co? Tak samo porównywanie czyjegoś stanu, problemu, o którym wiemy, do ludzi, którzy mają gorzej. Sam sobie możesz tak powiedzieć. Na przykład strzelam, zepsuło ci się auto, wkurzyło ci to, ze złości aż sobie łezkę uroniłeś, bo niedawno musiałeś to zapłacić, tamto, siamto, a tu znowu wydatki, a pieniędzy nie ma. Może być taki przykład? Może być. No i wtedy czasami wieczorem, jak już policzysz, dobra, starczy ci i w ogóle, masz refleksję, no i normalnie się odpaliłem, choćby mi rakieta w to auto walła. Albo jakbym nie miał co jeść jutro. Ludzie mają serio takie problemy, z dzieciami latają po jakichś onkologiach, tam, siam, owam, a ja wielce pół dnia do tyłu, bo muszę jechać do mechanika? Takie porównanie ma sens, jeśli sami do niego dochodzimy. Tylko w momencie, kiedy ktoś przeżywa jakąś tragedię, a my byśmy spróbowali mu powiedzieć takie porównanie, to tak jakbyśmy umniejszali temu, co on czuje. A to jest najgorsze, co można zrobić. Każdy człowiek ma jakąś swoją wrażliwość. Każdy człowiek przeżywa daną sprawę na swój sposób. Jeden machnie na coś ręką i potrafi się wyłączyć, potrafi zająć się czymś innym, a drugiego coś tak ukuje, że 2 dni chodzi i przeżywa. I to nie jest lepsze ani gorsze. Chodzi o wrażliwość, jaką się ma. Więc jak miałbym komuś doradzić, że nie łam się, bo są tacy, którzy mają gorzej, to na pewno nie powiedziałbym tego w ten sposób. Tylko raczej, znając sytuację, jaką przechodzi ten człowiek, powiedziałbym, że mu nie zazdroszczę, że na pewno go to boli. To, to, to i tamto. Wsparłbym go i okazałbym mu po prostu zrozumienie i powiedział mu, że ma prawo tak się czuć. A jeśli chcielibyście teraz zrobić porównanie, ale takie, żeby go nie zabolało, to można powiedzieć nie, że ktoś ma raka i się uśmiecha i nagrywa filmiki na YouTubie. <laughs> Albo ktoś, nie wiem, no wymyślcie sobie. Ewentualnie można byłoby powiedzieć, ej, a jak mały?
A jak to? A jak tamto? A ze zdrowiem? W domu wszyscy zdrowi? A to i to? I na takie pytania, które znacie odpowiedź, wszystkie odpowiedzi będą brzmiały dobrze, nieźle, dobrze, nieźle. No widzisz? Czyli nie jest aż tak źle. Nie mówię tego, żeby pomniejszać twoim uczuciom, ale wyobraź sobie, że tam też mogłoby być źle. I to już daje do myślenia. To tyle. Pomyślałem, że należą wam się jakieś dwa słowa, o co chodzi. Tak jak mówię, specjalnie o szczegółach nie donoszę, bo jest to prywatne i chcę, żeby tak zostało. A mam nadzieję, że po nowym roku, już w innym humorze, z innymi emocjami, wrócę do Was z materiałami, które rzeczywiście dotyczą tego kanału. <laughs> Dziękuję Wam, że jesteście. Jeszcze raz dziękuję patronom, wszystkim wspierającym, że przez ten okres ciszy nie zapomnieliście o mnie. Proszę o jeszcze i zaufajcie mi, że po nowym roku wracamy na stare, dobre tory. Trzymajcie się. Cześć.